Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym przeglądzie na moim kanale. Jesteśmy w PEPCO na nowościach. Dzisiaj lecimy e, głównie na półeczki, jutro będą wieszaczki. Wróciłam z urlopu, teraz codziennie zapraszam na nowości. Tutaj akurat macie nowe skarpetki za dziesięć złotych w taką fajną zeberkę, za którą zapłacicie dziesięć złotych, w środku macie cztery sztuki. Jeżeli taki przegląd Wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, jakiś komentarz i zapraszam do oglądania. Tutaj mamy taką szklaną, złotą dynię. Ja ją pamiętam z zeszłego roku, ale nie ma ceny, więc wybaczcie, nie powiem. No i tutaj chyba najbardziej podoba mi się ta kolekcja nowa, gdzie mamy dyniowe naczynie żaroodporne. Mamy też e, piękne dzbanki. Zobaczcie, pokazała się nowa dyniowa maselniczka, która jest naprawdę cudowna, bardzo ładnie wygląda, będzie pięknie prezentować się w kuchni. Kosztuje dwadzieścia złotych. Kto kupił, może zostawić komentarz, bo ciekawa jestem, co macie z tej nowej kolekcji. Kolejna nowość, taka metalowa forma do babeczek, kosztuje dziesięć złotych. Te naczynie żaroodporne jest naprawdę bardzo ładne. Wśród nowości też kupicie taką szklankę, zobaczcie, jesienną. Tutaj u góry jest gumowy listek, kosztuje dziesięć złotych i dodatkowo jest szklana słomka. Kolejna nowość to taka dynia podświetlana L E D-em, kosztuje piętnaście złotych i w środku macie suszone kwiatuszki. Cudowna nowość, słuchajcie, narzuta i koce. Ta narzuta tutaj poniżej chyba była już przeze mnie pokazana, ale zobaczcie, jakie piękne koce pokazały się w PEPCO na półeczkach. Mamy dwa kolory. Jeden jest taki właśnie mm, jasno-brązowy, kosztują pięćdziesiąt złotych, wymiary macie sto pięćdziesiąt na dwieście centymetrów, a drugi jest beżowy, są cudne i chyba na któryś się skuszę, bo naprawdę są takie przyjemne w dotyku. I już Wam wyciągnę, zobaczcie, tak się prezentują.
Dzisiaj kto mnie zna, to wie, że coś jest nie tak z moim głosem. Wróciłam, słuchajcie, chora. Tak mnie boli gardło, ledwo mówię. Dlatego wczoraj nie było przeglądu, bo wczoraj totalnie byłam bez głosu. Dzisiaj już jest troszkę lepiej, tak więc no wybaczcie za wczorajszy i przedwczorajszy przegląd, że nie było. Dwa dni w ogóle nie umiałam mówić. Tutaj jeszcze taka poszewka, tylko nie było ceny. Bardzo ładna, też takie widzę listki. I ona jest taka welurkowa. Ostatnio też pokazały się kosze. Coraz więcej tych koszy, były szare, teraz macie takie, takie koszyczki. Jeden większy, ciekawe uchwyty i drugi mniejszy. Za większy zapłacicie trzydzieści pięć złotych, a za mniejszy dwadzieścia pięć złotych. No i tutaj dla Was będę miała perełkę. Zobaczcie, jaka piękna walizka składana na zakupy. Jest naprawdę e, mała, jak jest złożona. Można ją wszędzie włożyć, schować po skończonych zakupach. Ma przepiękny kolor beżowy na kółeczkach. Cudnie się prezentuje, ale jest naprawdę świetnie wykonana. Tutaj tak to wygląda po rozłożeniu. No rączka jest chyba lepiej wykonana niż walizki, które miałam teraz na wakacje. Słuchajcie, siedemdziesiąt złotych za ten wózek na zakupy i tutaj widzę maksymalna, e, maksymalne obciążenie to dwadzieścia pięć kilo. Wśród nowości pokazała się też cudna lampa, dwa kolory. Zobaczcie, tak się prezentuje. A zapłacicie za nią trzydzieści złotych. Uwielbiam te maleństwa. Słuchajcie, za dziesięć złotych kolejna nowość. Były pączki, usta. Ojejku, ostatnio chyba w Kołobrzegu nawet pokazałam Wam kawkę i tost. To teraz mamy takiego pieska. Takie pieski robi się z balonów, więc teraz można kupić dekoracje do domu. Na przykład do dzieci do pokoju.
Przecudna kolekcja, zobaczcie, z tymi pieskami. Tutaj mamy kolejny stoper pod drzwi, dwadzieścia pięć złotych, taki w kratkę. Jutro pokażę Wam innego pieska. Była wiewiórka, też jest świetna. A jutro będzie jeszcze jeden piesek. Ciekawa jestem, który Wam się najbardziej spodoba. Mi się chyba spodobał ten jutrzejszy najbardziej. Kubeczki były, tak więc nowe osoby zapraszam na wcześniejsze przeglądy. Tam wszystko znajdziecie. A teraz pokażę Wam większe filiżanki. Ostatnio pokazywałam takie malutkie, o te właśnie na górnej półce. A teraz dojechały na, widzę, nowościach takie duże. One mają takie wgłębienia. Talerzyki również mają te wgłębienia. Za ten zestaw zapłacicie piętnaście złotych. Ostatnio dużo nowości z kolekcji Art Deco i macie takie fajne pucharki, na przykład na lody za siedem złotych. U góry rancik jest złoty. Nowa zabawka dla y, pupili, osiem złotych taka krówka. I tutaj coś na dziale kuchennym, pięć złotych taka jesienna łapka do kuchni. Kochani, dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną. Zapraszam Was na kolejne przeglądy sklepowe. Jeżeli ten film Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale. A teraz zapraszam Was na spacer nad morze. Dziękuję, że byliście. Życzę Wam miłego dnia.